Cześć, witam Cię serdecznie w podręczniku Blogera. W dzisiejszym odcinku z cyklu Porady techniczne powiem Ci, w jaki sposób zmniejszyć wideo bez utraty jakości i za darmo. Będzie nam potrzebny do tego darmowy program Handbrake. Żeby go ściągnąć, idziemy do strony w w w kropka handbrake kropka f r slash downloads downloads kropka p h p i tutaj na tej stronie możesz zobaczyć, że w zależności od tego, jaki masz system operacyjny, ściągasz inną wersję. Wybierasz sobie wersję, ściągasz na e, komputer. Cyk, mi się tutaj właśnie ściąga ten program. Ja już go mam zainstalowanego. Dlatego przejdźmy bezpośrednio do programu. Niestety ten program jest dostępny tylko w wersji anglojęzycznej albo niemieckiej, ale nie martw się, ponieważ jest bardzo prosty w użyciu i teraz Ci wszystko pokażę. Na początku pojawia się takie okno, w zależności od tego, czy chcesz zmniej-, z-, zmniejszyć cały folder, czyli kilka filmów albo pojedynczy plik. Ja klikam pojedynczy plik, tutaj sobie wcześniej przygotowałem film. Będzie to ten oto film. Spójrzmy na właściwości. On teraz ma trzy przecinek osiem gigabajta. Tak, trzy przecinek osiem gigabajta, trzy przecinek sześć. O, patrz, tu pokazuje trzy przecinek osiem, tu pokazuje trzy przecinek sześć gigabajta. Detale, yy, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, długość osiem przecinek czterdzieści jeden, frame rate sześćdziesiąt klatek. Ok, czyli otwieramy teraz ten film. On nam się tutaj wgrywa. Co tutaj zaznaczamy? E, format M P cztery zostaje taki jest, taki jaki jest. Zaznaczamy Web Optimized. To są ustawienia, z których ja korzystam. Możesz pobawić się oczywiście z tym programem. Mm, czyli tutaj zmieniamy tylko Web Optimized. Zostaje tak jak jest. Rozmiary. Tutaj wszystko zostaje tak jak jest. Jakość zostaje taka sama. Ok, w międzyczasie nie zapomnij subskrybować tego kanału i dać lajka. Dzięki. Ok, dalej. Mm, tutaj jakość zostaje taka sama. Ja używam, e, ustawień, e, General, Fast, dziesięć osiemdziesiąt, e, trzydzieści klatek. Myślę, że najmniej powinieneś korzystać z siedemset dwadzieścia, to poniżej tego nie powinieneś schodzić. dziesięć tysięcy, e, rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na dziesięć osiemdziesiąt jest tutaj idealna. Ja tak tutaj to zostawiam. I teraz wybieram, gdzie chcę, żeby ten plik został zapisany. Czyli w tym samym pliku, e, zmniejszony, e, film, tak będzie się nazywało, format M P cztery, tak zostaje, save. I teraz klikamy Start Encode.
Dobrze, tutaj Ci się wyświetla, ile procent już jest gotowe, jeden procent. Mniej więcej zajmie ten cały proces siedem minut. Dobrze, gotowe, czyli zmniejszanie filmu skończyło się. Teraz znajdźmy go sobie. Ok, dobrze, to jest ten film zmniejszony, właściwości. Tutaj zobaczmy właściwości. Jaka jest różnica? Ok, poprzednio ten film miał trzy przecinek sześćdziesiąt cztery gigabajta, na tą chwilę ma trzysta trzydzieści siedem megabajtów i wciąż ten film jest w bardzo dobrej jakości. Czyli zmniejszyliśmy ten film z trzy przecinek sześć osiem gigabajta do trzystu trzydziestu megabajtów. Jest to bardzo duża różnica, w szczególności kiedy na przykład chcesz wgrać film na YouTube'a, a nie masz dostępu do dobrego internetu. To jest bardzo dobre rozwiązanie, także polecam Handbrake. Jeżeli ten film był pomocny dla Ciebie, to subskrybuj mój kanał, dawaj łapę w górę i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!